Oh yeah. Dzień dobry, dzień dobry, witam was. Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie. Ja się nazywam Mateusz i witam was na moim kanale Mateusz Strelau Vlogs. <laughs> Jak po tytule filmu widzicie, zapraszam was do malowniczego miejsca. A co mogę o nim powiedzieć? Przede wszystkim ciekawostka. Na każdym kroku sami Polacy. Serio, wszędzie sami Polacy. W sumie nie wiem, z czego to się bierze. Może dlatego, że tam są dobre ceny, bo moim zdaniem tam jest tak samo jak w Polsce. Naprawdę, tam wcale nie jest drożej. Tam nie ma euro, są kuny chorwackie i jest w sumie tak jak u nas. I stwierdziłem, że może to jest przyczyna tego, dlaczego tam widzę tylu Polaków, bo same samochody z tablicami polskimi rejestracyjnymi, gdziekolwiek nie byłem na świecie, nie widziałem tylu Polaków, co tam. Serio. Trzecie ujęcie z boku. Wow. Ach. Ach. Jako że jechaliśmy z Trójmiasta, to mieliśmy około 15? 16 godzin? Może 17? 16 godzin jazdy.
16 godzin.
Między 15 a 17 godzin jechaliśmy samochodem. Także był to ładny kawał drogi. Aniusia moja oczywiście prowadziła razem ze mną, także nie czułem takiego zmęczenia.
Tak, jestem duży!
I kolejne czwarte ujęcie, żeby było dynamicznie, specjalnie zmieniałem z różnych kadrów, nie? I żebyś tak szybko wplatywał. Było ogólnie mega. Pojechaliśmy w 20-30 osób mniej więcej, może nawet i 40. <laughs> Ja znowu z liczbami widać nie jestem zbyt dobry. Widać, że z matmy kiblowałem. Nie umówiliśmy się na tą samą porę, ale po prostu mniej więcej dojechaliśmy tego samego dnia wszyscy.
O, jak ładnie.
Niektórzy brali skutery wodne,
Zajebiste!
niektórzy wzięli motorówkę.
Mnie przeraża fakt, że nie wiemy, ile mamy paliwa.
To jest naprawdę creepy.
Myśmy nie wzięli nic. Nie, wzięliśmy hulajnogę. <laughs> Haha. Chorwacja jest ogólnie naprawdę przepiękna, malownicza. Woda tylko w tym morzu jest tak słona, że szczypią oczy, więc to jest taki największy minus. Jeżeli miałbym powiedzieć jakiś minus tego wyjazdu, to zdecydowanie chodzi o tą wodę. Ona jest zbyt słona.
Why you always salty?
Ale poza tym było bardzo bajecznie, pięknie, fajnie, malowniczo. Ludzie są mega kulturalni, są bardzo sympatyczni. Dobre jedzenie codziennie rano robiliśmy sami sobie śniadanie. Chodziliśmy, znaczy ja chodziłem do sklepu spożywczego, który był obok naszego noclegu i codziennie rano kupowałem bagietkę. Zawsze świetna, pyszna bagietka. Serio. Mega świeżutkie pieczywo. Bagietki na przykład. One są tak pyszne.
Nie chcę tutaj dużo gadać, bo ja nie prowadzę kontentu takiego turystycznego, więc nie chcę was zanudzać tym, że ja po prostu dużo nawijam, ale chciałbym po prostu kilka takich rzeczy właśnie, tak jak teraz powiedziałem, i między innymi chciałbym powiedzieć na przykład, ile wydaliśmy. Cała nasza podróż, dwie osoby, czyli ja i moja Ania, jechaliśmy własnym samochodem, jechaliśmy naszą X4 betką, wyniosła nas 10 tysięcy złotych. Tak to wyglądało mniej więcej. No. A teraz co? Koniec gadania. Zobaczcie sobie piękne widoczki, zobaczcie sobie, jak mi się jechało na skuterze, jak tam się bawiliśmy. W sumie nasza podróż skupiała się na tym, że codziennie jeździliśmy na skuterach, na motorówkach, chodziliśmy do jednego miasta, do drugiego miasta, troszkę spacerowaliśmy tu, troszkę tam, zjedliśmy pizzę, zjedliśmy jakiegoś fajnego kepsa, zjedliśmy owoce morza oczywiście, bo ja kocham owoce morza. A poza owocami morza oczywiście robiliśmy zdjęcia, nagrywaliśmy filmy, no właśnie to, co zaraz zobaczycie, ujęcia z drona, ujęcia vlogowe, ujęcia z GoPro, byliśmy na spływie kajakowym, nie, na spływie pontonowym, o, to był spływ pontonowy, czyli taka troszkę spokojno dzika rzeka. Miała być dzika rzeka, ale bardziej była spokojna niż dzika, miejscami była dzika, ale głównie była spokojna. Nieważne, to wszystko możecie właśnie zaraz zobaczyć, także zobaczcie fajny miks tego wszystkiego, jak się bawiliśmy, jak było zajebiście. Mam nadzieję, że to się wam spodoba, także już, już, już zamykam buźkę, zobaczcie nasz wyjazd, trzymajcie się ostro, bo będzie... Chyba się działo, nie? Było zajebiście. Lecimy. Ha!
A to jest Chorwacja. Także tyle.
Chorwacja!